Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve. Ja sobie przeczekałam ten wieczór i tą noc, którą mieliśmy na zakończenie w ostatnim odcinku. Nie chciałam was zanudzać jakimś tam łażeniem nudnym i przeczekiwaniem nocy, dlatego teraz sobie zaczniemy od budowy ognicha, chociaż wiem, że mamy początek dnia, ale jakby nie patrzeć, ona trochę zgłodniała i mamy deszcz. A ja wiem, po też w poprzednim odcinku stwierdziłam, że po co nam parasolka, przecież nie będzie padało. Ale tak pada, jakby chciała, nie mogło. I ogólnie muszę was przeprosić za to, że tak w poprzednim nagraniu nazwałam Webera Glomerem. I to nie raz. <laughs> Nie wiem czemu po prostu, ale ten błąd mi się zdarza miliony razy. Za każdym prawie razem, jak chcę powiedzieć Weber, mówię Glomer. No cóż, wyrazy są jakby nie patrzeć dosyć do siebie jest trochę podobne, więc może się to zdarzyć. Ja myślę, że te drzewa sobie zostawimy, chociaż one mi się bardzo podobają, dlatego wolałabym ich nie niszczyć. Jeszcze sobie tylko zetniemy w sumie troszeczkę. O. Ja myślę, że przydałoby się zrobić łopatę i powykopywać pieńki, gałązki, to wszystko, zrobić miejsce sobie tutaj na obóz. Ja się strasznie nie lubię tak rozbijać na takich krańcach, że tak powiem, mapy właśnie, że tu jest koniec. Ja lubię gdzieś tak na środku, gdzie mam możliwość ucieczki w każdą stronę, jaką tylko mi się podoba. Tutaj mamy tylko w dwie strony możliwość ucieczki, no ale musi nam to wystarczyć. Krzaczki tutaj mamy, zostawimy sobie. Te myślę, że sobie przekopiemy właśnie tutaj. Co jeszcze? Muszę sprawdzać, czy właśnie na mapie nie pojawiło się jajko. Z tego co wiem, to to jajko powinno być widoczne, ale też nie mogę wam tego zagwarantować. Nawieziemy to sobie. Mamy dwa krzaczki już, super. Myślę, że kupy na razie zużyjemy właśnie do nawożenia, bo tutaj będą krzaczki. No to tutaj zrobimy farmę trawki. No ta już niech zostanie, już niech będzie. Nie musi być wszystko równo pięknie. Poza tym mamy obok siebie sawanę, więc ja myślę, że też to nie jest takie pierwszorzędne, żeby zrobić... Co ja mogę tu zrobić? Aha. Nie jest to takie ważne, żeby zrobić właśnie... Dobra, tu. Jeszcze nie mam zaplanowanego co, gdzie i jak będzie, ale tu możemy to zrobić. Kamień grzewczy na razie myślę, że się nie przyda. Ile mamy? 9%. W sumie mamy 9% kilofa, to możemy właśnie zużyć to na kamień. Chociaż ja nawet nie mam skrzynki. No właśnie, skrzynka to jest to, co gracze Don't Starve lubią najbardziej.
Dobra, nie marudź. I rób skrzynkę. I skrzynki może będziemy mieli właśnie jakoś tu u góry. To drzewo trzeba będzie ściąć. Tak, ja myślę, że skrzynki może będziemy mieć tutaj. I wkładamy to, co nam niepotrzebne, czyli to, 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 to i... Aha, to możemy zaraz sobie posadzić, ale to na razie jest nam niepotrzebne. Właśnie drzewa. Pójdziemy zasadzić sobie tutaj drzewa. No, oczywiście wiedziałam, nie było napisu plant, więc by mi to nie wyszło. Dobra, i ja później sobie je spalę i będziemy mieli garnek. To jeżeli tu mamy tą, tu mamy tą, to ja myślę, że to drzewo się zetnie. W ogóle nie w tą stronę zaczęłam sadzić, ale pominę już ten błąd. Tak, odgłos się zmienił, bo stoimy pod drzewem. Super sprawa. No i co? Zużyłaś całą siekierę. W nocy szalałaś, to teraz o. I znowu mamy tylko jeden krzemień. Ja nie wiem, co ja mam z tym krzemieniem, ale pierwszy raz odkąd gram Don't Starve'a, bo po prostu mam braki w krzemień. To jest jakaś masakra. Cześć. Ja, żeby tu nie latać, to sobie wezmę parę. Oczywiście nie będę zbierała trawy i robiła ogródków przez cały odcinek. Myślę, że odpowiednio będzie po prostu zrobić troszkę w jednym odcinku, troszkę w innym odcinku. Ale tam już planów wam nie będę zdradzała po prostu na moje przyszłe odcinki, bo tak być nie może. Ale tam mam krzaczek i go też sobie zabiorę, bo jednak krzaczki to jest taki, można powiedzieć, podstawowy surowiec, który gwarantuje nam przetrwanie. Jakbyśmy się nie rozbili, czego by nam nie zabrakło, to mając te krzaczki, to jednak ten głód zawsze zaspokoimy. Dobra, no dobra, jeszcze wezmę tą trawę, bo ona tutaj bardzo nie pasuje. Zbliża się dzień czwarty. O, no i tutaj, patrzcie, no jak człowiek chce już wracać i nie chce takich rzeczy, no to one tutaj są. A jakbyśmy mieli chodzić i ich szukać, to ich by nie było. Ja wam to gwarantuję. Także dobra. Tu mamy tą dziurę, która nas tam przenosi na dół. Dobra, już zbiorę to. Trawy mam, kurczę, tyle, że na ho, ho jeszcze więcej mi wystarczy. Tylko teraz jest taki problem, że tak, tu mam 9 tego do zasadzenia, tu mam 4, a mam tylko 8 kup. Świetnie. Więc ja myślę, że to mięcho wyrzucimy, będą 3 zgnilizny, bo to mięcho na razie mi jest niepotrzebne. Jeszcze kretów to nie widziałam, więc myślę, że mi tu tego, chociaż w sumie kret się na mięso nie połasi. Gdzie mamy to? Tutaj. Więc tu zasadzimy. Ja myślę, że może tak jeszcze tutaj rządek zrobimy.
Świetnie. Tak, to musimy nawieść przede wszystkim. 9 traw aż. Ale kurczę, ich nazbierałam. Po co mi tyle trawy? Raz i dwa. No i oczywiście, już wiem, po co mi tyle trawy. <laughs> Tu jeszcze zrobimy rządek. Oj, trochę za daleko, ale nie szkodzi. Nie musi być idealnie. Dobra. Jest nawet w miarę. Tu będą patyczki. I jeszcze tu. Dobra. Pod drzewkiem. Myślę, że nie jest tak źle. Trochę życia nam brakuje. Nakarmimy bibliotekarkę. No. To mi w sumie też na razie niepotrzebne i to. Co tu jeszcze możesz tworzyć? Aha, złote te. W sumie moglibyśmy sobie zrobić, bo brakuje nam krzemienia wtedy. Aha, łopata zaraz się skończy. No świetnie. No nic. Ja myślę, że to można wziąć w rękę. Aha, jeszcze można zasadzić. Ja myślę, że można zrobić jeszcze jedną skrzynkę. I tak, i tak to będzie potrzebne. Skrzynki są bardzo potrzebne. Tutaj zbuduję. Tak mniej więcej obok. Świetnie. Może to przełożymy po prostu tutaj. Dobra, później to zasadzę. Łopata też na razie nie jest mi potrzebna. To jest potrzebne i to. Kamienie i drewno. Żarcie idzie obok, a narzędzia tu, dobra. Jak tam u nas ze zdrowiem? Właśnie musimy trochę podbudować, a z tego powodu, że pada deszcz, mamy pod dostatkiem kwiatów. Dobra. W którą stronę powinnam pójść? Ta mapa jest dosyć <laughs> dziwna, ale ja tam widziałam jakąś fajną ścieżkę. Mimo tego, że leje nam się na łeb, potrzebujemy węgla i mechanicznych pierdół, żeby zrobić tutaj, żeby zrobić co ja gadam, żeby zrobić lodówkę i garnek. Mamy trochę żarcia. No przede wszystkim zależy mi na lodówce, bo jakby nie patrzeć. Wiem, że cię teraz nie złapię, dopóki nie usiądziesz na kwiatku.
Dobra, weź te jagody. Bo tutaj stukaniem w tą klawiaturę tutaj <laughs> gorzej zrobi. O, patrzcie, kolofont. Ale nie jest w sumie piąty dzień, ja nie będę na razie biegać za tą świnią, chciałam powiedzieć za tym słoniem. Wow, jaki las. A ja bym w sumie go spaliła. To bym miała już węgiel. O, tam mamy kamienie. I ptasiora. Marchewę też sobie wezmę. No i w końcu przestało padać. Nie zmokliśmy za bardzo. Czyżby tu nic fajnego nie było? To jest trochę niefajne, że ten biom się podzielił na dwa. O, i tu jest jakaś łączka. Aha, tutaj mamy to. No to ja to wezmę w razie, gdybyśmy kiedyś w przyszłości chcieli sobie pójść na drugi świat. Jeżeli zdarzy się, że tak wyeksplorujemy ten, nie wiem, czy to jest aż tak możliwe, chociaż no nie no, może zabraknąć tam jakichś tam surowców czy coś. To wtedy przeniesiemy się ewentualnie na drugi. Co ty z tymi kwiatami? Ile masz kwiatów? 4. No ale co, no dobrze, sanity u ciebie. Tak już się wysuszyliśmy. Dobra, ten kolofon chyba tak nas korci, co? Żeby go zapolować na niego, znając moje szczęście, to przyjdzie ten... Jak on ma? Warg. O, koci shop. No jeszcze fajnie, bo jakbym zobaczyła, gdzie mam iść. No tak, odstawię. No gdzie mam między tymi drzwiami? O, patrzcie, trafiłam. Tam mi pokazujesz. Jesteś i tu. Tylko jeszcze zanim pokaże się nam ostatni ślad, który do zrozumienia, że jest świeży, ja bym chciała zrobić sobie zbroję. Bo jakby nie patrzeć, jak przyjdzie warg, no to raczej mu nie dam rady bez zbroi. Gdzie jest ten ślad? Tutaj. Też nam jakoś tam... No masz te jagody, no. A czemu Krampusa nie słyszałam? Wiedziałam, że gdzieś tutaj jesteś. Właśnie. Dwie linki.
Także to idzie tu, a tam będzie tak. A w którą stronę ten kolefant nam <laughs> pokazał ten ślad? Cześć. No chodź tu. Boże, teraz moje zaganianie ciebie w róg mapy to będzie masakra. No, w końcu. Nie będę was zanudzała moją ganianiną za kolofantem, bo trochę mi to zajęło, jak widzicie. Możecie spojrzeć na <laughs> zegar, żeby zobaczyć, ile czasu zajęło mi bieganie z tym kolofantem. To była porażka jakaś, no ale w końcu się udało. Dobrze, także tutaj mamy taką brzydką mapkę sobie. Z racji tego, że ona nie potrzebuje... Aha, potrzebuje jedzenia. A, to ognisko się skończyło właśnie. A my nie mamy drewna. Ale tu mamy za to drzewka. Ja myślę, że to też może pójść tutaj. W razie coś nas zaatakuje. Gdzie ta łopata jeszcze? O, to sobie zużyjemy. Zobaczcie, tyle drewna było i proszę, hop, siupi nie ma. Dobra, zmienimy teraz na choinkę, żeby nam nie wyszedł drzewiec. I jeszcze myślę jedno. A najwyżej nam wyjdzie a co? Z kolofanta pokonaliśmy, to nie pokonamy drzewca. <laughs> Okej. Patyk, mamy patyki. Trawa, mamy trawę. Właśnie. Ewentualnie, no to jest bardzo przydatna rzecz. Myślę, że jeszcze to i to mogłabym tutaj włożyć. Przydałoby się jakieś ognicho zrobić, żeby ją nakarmić. To trzeba zjeść, żeby uzupełnić życie. No i idziemy patrzeć, co tam się dzieje ciekawego u góry. Mamy 20 uderzeń. W sumie jeszcze to byś mogła zjeść.
O, proszę. Kamyczki. Ile mamy kamyczków? 17. O, jest flincik. Ble, ble, ble. Gdzieś tam chodzi. Przebrzydłe nieważne. Indyk. Złoto. Ja myślę, że złoto by się przydało trochę wydobyć. Przy okazji trochę flintów. O, tak. W sumie nie wiem, do czego nam to złoto się później przyda. No przyda się na pewno, ale przede wszystkim kask górniczy. Chyba że bym miała takie szczęście i gdzieś znalazła trupka z kaskiem. Z kilofem i z kamyczkami porozsypywanymi naokoło. Parę razy mi się udało, to myślę, że może nie będzie tak źle. Zima idzie, więc na razie lodu nie potrzebuję, pozbieram sobie zimą. Poza tym, kurczę, no musimy znaleźć jakieś skoczki na lodówkę. I jeszcze po te flinty, one mnie tak tutaj przyciągnęły na ten koniec mapy. Ale najpierw jeszcze, wiecie co, no muszę tutaj ognicho rozpalić. Bo ona nam zaraz tutaj umrze z głodu. Trzeba troszeczkę zaspokoić głód. Boże, ile ona wciąga. No zjedz już te jagody, no. Teraz masz pełny brzuch na 2 dni. Zobaczymy, gdzie ta dziura nas przeniesie. Do domu. Chociaż w sumie nie tak do domu. Tu mamy dom. Tamta dziura jest tam. Może takie kupy znajdziemy, chociaż na pewno tutaj skoczków nie znajdziemy. Nie no, ja nie zbieram tej trawy, po co mi ta trawa? Dobrze, to pójdziemy w prawo w takim razie. Na koniec świata po prawej stronie. O, słyszę pająki. A pająki oznaczają pajęczynę. Mhm. Pająki oznaczają pajęczynę, jak ma się szczęście, bo jak się go nie ma, to się ma mięso potworne i ewentualnie pęcherzyk. Flaki <laughs> z pająków. Ul. Ja myślę, że można by sobie zrobić tak jak wtedy Wigfrid sobie zrobiliśmy, mieliśmy szynkę albo krakersy sobie robiliśmy z miodem i okłady z miodem. Ja muszę się tam jakoś dostać. O, tędy. A gdzie ja te bawoły znalazłam? Tutaj? Tutaj chyba gdzieś, nie?
Te skoczki to było prawdopodobieństwo, że one tam przy tych kamieniach chyba były. One tak lubią. O, kupy. O, ja takiego to jeszcze nie widziałam. Nasiona i to, i... O, i kapelusz. 100%? Wow. Dobra, ja wam nie będę tego pszczółki kradła. Na razie was tutaj zostawię w spokoju. Sobie pozwiedzam sobie, co wy tutaj ciekawego macie. O, tu mamy mięso sobie lata. Jak tam u nas z wieczorem? Hop. No macie mięso, co? Nikt się nie rzuci? Raz, dwa. Dobra, to ja to rozłożę. No już, latujcie się, no. Więcej mięsa. Hop, hop. No chodź tu. Dobra. Ognicho. <laughs> Nie były zbyt chętne, ale właśnie w ten sposób się wabi te zwierzątka, te ptaszki. Po prostu, gdzie ja włożyłam to potworne mięso, bo ja już skupiałam. Tylko dwa? Zjedz to, wylecz się tym. Weź mięcho. I idź szukaj. A co ty tu robisz? Tu nam to trochę światła. Zaoszczędzimy na pochodni i przy okazji zdobędziemy dwa węgielki. Hop. I patyk, który mam nadzieję nie wpadnie do wody. Dobra. Idziemy dalej szukać. Idź stąd, przybrzydłe. To niech się popali. Nie będę zbierać tego, bo się pokaleczymy. <laughs> Aha, no dobra. To też niech się popali. A i się zgasiła moja pochodnia. Dawaj węgielka. Nie będziemy musieli palić naszego lasku, będziemy mieli na drewno. Otwórz oczy. Bibliotekarka bardzo rzadko otwiera oczy, nie wiem, czy wiecie. Idziemy w poszukiwaniu mechanicznych potworów. Słyszę psiaki. Psiaki.
Tu są psiaki. Kaktusy. Ja myślę, że z kaktusów można by było coś zrobić, bo z nich jest potrawka jakaś. Jeszcze chyba nigdy jej nie robiłam. Przydałoby się sprawdzić. A, i z kaktusów ten, latem można zrobić koszulkę. To też trzeba będzie zrobić na lato. Tak, to się bardzo przyda, chociaż w sumie trawy mamy. Właśnie jakby trawy wam zabrakło, zawsze możecie przyjść na pustynię. O, i patyki. Aha, tu kolejny stak już się gotuje. <laughs> W promieniach słońca na pustyni. No dajcie jakiś, nie wiem, blueprint czy coś. Jakaś pajęczyna, nie same patyki. Pustynia wielka. O Jezu, przeogromna. Przydałoby się ją jakoś lepiej zwiedzić niż tylko tak krańcami. Ja myślę, że tu mogą być ciekawe rzeczy na niej. Oprócz psów może w sumie niekoniecznie. <laughs> Chociaż nic nie wiadomo, może jakiś trupek, o, może trochę sawany. Na środku kamiennej pustyni to jest dosyć dziwne. Ścieżka, która tam prowadzi? I, o, i kozy. O, patrzcie, tam jest kolejny biom. Kozy. Na kozy też sobie przyjdziemy. Nie martwcie się. Także znaleźliśmy kozy, znaleźliśmy sępy, znaleźliśmy, o, jakiś zagubiony dom świni. O, znaleźliśmy martwego, znaleźliśmy morsy, ale mechanicznych jak nie było, tak nie ma. Nawet tu się zaplątał jeden biedny. To pójdziemy ścieżką, co? Co wy na to? Ścieżką, ścieżką. Kurczę, może tu gdzieś będzie to, wiecie, ta maszyna kończąca świat. Jakbyśmy mieli się przenosić, to ona tak lubi sobie być w takim lesie. Tam jest dziura. No ale ja chcę skoczki. Zaraz nam się wianek skończy. W sumie ta łopata nie jest mi potrzebna. To pfu.
Oj, kolejny biom. Boże, jak ten biom... Ja tam widziałam coś. Patrzcie, jaka głupia mapa. O. Nie wiem czemu w normalnym trybie gry mamy takie osy, ale patrzcie, wiecie co, jakby nam zabrakło kiedyś kwiatków, to wiemy, gdzie ich szukać. I znając życie, tam na końcu nic nie będzie. Wow. Ostrożnie. O! No powiedzcie, że... Coś tu jest, coś tu jest. Coś. Ty tu jesteś, dobra, dobra, dobra. Może zaczniemy od tego, że... Dawaj go! Ale mamy lodówkę, mamy lodówkę, kochani. Wow! Jezu, normalnie ten nosorożec mnie o zawał mało nie przyprawił. Ożeż ty! No ciebie to się nie spodziewałam. Ojej, ja się nie spodziewałam, że tu będzie cała masa ich. Wiecie co, ale ja już mam potrzebne mi surowce. Już możesz odejść do domu. Już możesz odejść do domu. Pszczoły. Won. Tak właśnie, o tym myślałam, <laughs> mówiąc, jak szliśmy tędy. Że chyba tego się spodziewam, ale nie na łące i nie wśród tylu os. Tu muszę je ominąć tak zgrabnie. I jeszcze w tym samym momencie, jak sobie tędy biegnę, myślę, co by wyrzucić, ale skłonna jestem wyrzucić to. I czy ty się na to skusisz? Nie. Na to się skusisz, aż te zwierzęta są głupie. <laughs> Dobrze, kochani, ja się z wami będę żegnać w tym momencie. Co, bazę mamy założoną. Osy znaleźliśmy, lodówkę będziemy mieć. Ja jeszcze tutaj sobie pozwiedzamy, nie będziemy tak szybko wracać, poza tym musimy sprawdzić tą dziurę. Także mam nadzieję, że się podobało i do następnego.